Nie? Nie, to ten był skrót B D go, czy nie?
Nie wiem. Będzie za same skrót.
<laughs> Ale skrót, kurwa, trzy godziny.
Się jedzie. Sun goes down. Sun nas zawołał. Mimo że powodziowy. Ale to nic. W domu na pewno się nie złowi. A na sanie jest szansa. Wspinamy się już pod góry. Także jesteśmy coraz bliżej głowy.
Pro.
Może w pierwszym rzucie, może w ostatnim, może za rok, a może za dziesięć. Ale i tak fajnie i warto.
U mnie masz przerywaną.
Zawsze ja mam przerywaną. Nawet jak się jedzie szybko, to się każda wydaje ciągła. Leśne rejli.
Lekko w lewo.
Marcin nawiguje. Marcin trójka.
Ostrzej w lewo.
Trójka. Mordo trójka. Idzie, Skoda to idzie, bo musi. Marcin czwórka. D S G.
Wyłącz Bluetoothię, bo może świeci.
Żartowałem. Dobra, zabudowane, to już nie nagrywam.